Cześć i czołem, witam serdecznie i witam w grze pod tytułem Factorio. Cóż o niej można powiedzieć? Jest to gra strategiczno-ekonomiczna. W grze wcielamy się w rozbitka na obcej planecie, na której musimy budować fabryki i zarządzać nimi. Naszym celem jest wydobywanie surowców, które pozwolą nam na stawianie nowych budowli i rozwijanie naszych włości. W grze musimy również dbać o rozwijanie coraz to nowszych technologii, które odkrywamy czy też wynajdujemy w centrach badawczych. Do tego wszystkiego dochodzi nam dbanie o bezpieczeństwo naszych fabryk, które są narażone na ataki rdzennych mieszkańców tejże planety. Twórcy gry, czyli dwóch czeskich programistów, przygotowali trzy poziomy trudności w kampanii i w trybie wolnej gry. To, co widzicie, akurat to jest wolna gra. Dodatkowo mamy dodatkowe elementy z wyposażenia, takie jak na przykład maszyny i roboty, laboratoria, z broni mamy miotacze ognia, wyrzutnie rakiet, również jest system transportowy. Służy on nam do dostarczania produkowanych części w odpowiednie miejsce. Do tego jeszcze wszystkiego mamy edytor map i wsparcie fanowskich modyfikacji. Jeśli ktoś jest grafikiem, proponuję się do panów z Factoria zgłosić, może otrzymać pracę. Chodzi tutaj o grafika. Z ciekawostek, twórcy gry byli ogólnie fanami Transport Tycoon, Cywilizacji i SimCity. I tak właśnie powstało Factorio. Dobrze, teraz troszeczkę na luzie pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi. Mamy tutaj pewne rzeczy napisane, co jest potrzebne, żeby coś skraftować, czyli stworzyć. No. I na początek mamy taki prowizoryczny piecyk, do którego wkładamy sobie rudę metalu i węgiel i powstają nam, słuchajcie, płyty. Płyty stalowe, czy tam metalowe, bierzemy i kraftujemy sobie tutaj, gdzie to było, to, tak jest. To jest, będzie nam potrzebne, aby wybudować sobie spalinową wiertnicę górniczą. No i żeby Was nie zwiodła prostota tej gry, bo No, <laughs> trzeba naprawdę ogarniać, trzeba naprawdę myśleć i z głową wszystko rozstawiać, ustawiać, taśmociągi, nie taśmociągi, maszyny, żeby wydobywały, żeby jedna drugą wspomagała. Jest to w pewnym sensie i strategia, i gra logiczna. Nie ukrywam, nie jest łatwa. Naprawdę nie jest to jakiś tam hop siup, kurna chata, że sobie tam pokopiemy, tak jak tu widzicie, i rozstawiamy sobie, nie wiem, jest w tej prostocie tkwi straszna złożoność, może tak to nazwijmy. No ale przejdziemy sobie dalej. Ok, mamy tutaj pierwszy mechanizm, tylko jeszcze nie rozkminiłem, jak do tego dostarczać, żeby węgiel po prostu ona dostawała, bo tak, tutaj dajemy węgiel, na przykład 4 i tutaj dajemy również i to mi odkłada, prawda, do tego kosza. Jednak problem polega w tym, że to tu pracuje i co? W tej chwili nie podaję, ale jak zrobić, żeby to było zasilane? Co zrobić, żeby coś podawało do tej maszyny węgiel, żeby ona była zasilana? No i tutaj pojawia się mały problem, trzeba rozkminić to, o co chodzi, więc jak widać wcale nie jest to prosta sprawa. Jak widać, niby proste, ale trudne, trzeba wiedzieć co, jak podłączyć i zrobić taśmę produkcyjną, aby jedna drugą wspomagała. Tak więc to mniej więcej na tyle, co o grze. Gierkę polecam. Oczywiście ktoś, kto lubi ekonomiczne rzeczy, lubi główkować, strategie i tym podobne. Dzięki bardzo za uwagę. Na razie.